To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.
Pani dyrektor, drodzy pedagodzy, kochana młodzież.
To już jest koniec. Możemy iść.
Bardzo mi miło, że mogę być dzisiaj z Wami w tak ważnym dla wszystkich, dla całej społeczności uczniowskiej dniu.
Jesteśmy wolni.
Chciałem podziękować za całoroczną pracę dyrekcji szkoły, wszystkim nauczycielom. Szkoła osiągnęła wiele sukcesów, znaczy młodzież tej szkoły, na niwie naukowej, że tak powiem, na niwie sportowej. Mam nadzieję, że macie Państwo satysfakcję z tego, co zrobiliście. W okazji zakończenia roku szkolnego władze powiatu skierowały list z podziękowaniami, z gratulacjami dla dyrekcji, Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców. List podpisał przewodniczący Rady Powiatu pan Andrzej Barański, starosta tomaszowski pan Piotr Kagankiewicz i moja skromna osoba. Nie będę czytał tego listu, bo to, co jest napisane, starałem się tutaj Państwu przekazać. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Najlepsi uczniowie szkoły i zapraszam. Marek Sygitowicz, klasa druga DA. Angelina Woźniak, klasa druga TEB. Jednakowa średnia 5,12. Kolejny Sandra Gaja, średnia 5,05, trzecia TGA. Julia Siwka, trzecia TEB, średnia 5,0. Iwona Szymańska, klasa trzecia TEB, 4,54. Małgorzata Szachta, trzecia TO, 4,83. Milena Kowalczyk, średnia 4,82, trzecia TEB. Anna Błaszczyk, pierwsza turystyczna klasa, 4,79. Ania Błaszczyk również uzyskała pierwsze miejsce w regionalnym konkursie 30 lat Solidarności. Ania jeszcze o tym nie wie chyba, tak, czy już wie. Wczoraj otrzymaliśmy informację o rozstrzygnięciu konkursu. Następnie Ania Niewałkowska, trzecia TGB, 4,80. Trzecia TEA, 4,75. Uczniowie otrzymują świadectwa z wyróżnieniem i nagrody za bardzo dobre, cechujące wyniki w nauce, wzorowe zachowanie i aktywność społeczną na terenie Szkoły klasy.
To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Ten rok był dla nas szczególny, dla uczniów, dla pracowników naszej szkoły. W tym roku oddaliśmy do użytku łącznik pomiędzy obiektami dydaktycznymi. Po raz pierwszy zimą nie błądziliśmy na zewnątrz budynków. W tym roku również zostały zagospodarowane tereny zielone. W tym roku również nasza młodzież osiągnęła bardzo wyjątkowe sukcesy laureatów, tytuły laureatów, tytuły finalistów olimpiad, turniejów przedmiotowych. Laureaci, którzy byli i maturzystami, a więc ci, którzy ukończyli szkołę, zostali zwolnieni z etapu pisemnego egzaminu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe. Szereg sukcesów sportowych, pierwsze miejsca w zawodach sportowych powiatowych, regionalnych, czwarte, piąte miejsce w zawodach wojewódzkich. Także ten rok był naprawdę wyjątkowy. Każdy kolejny dzień przybliżał nas do osiągania następnego i następnego celu.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Takie ładne hasło wisiało w zespole szkół ponadgimnazjalnych nr 2, gdzie byliśmy na zakończeniu roku szkolnego. Wakacje. Znów są wakacje. Piękny okres w życiu sporej grupy nauczycieli i społeczności uczniowskiej. Co prawda dzisiaj pogoda nie jest wakacyjna, ale życzę wszystkim, zarówno pedagogom, wszystkim pedagogom, wszystkim uczniom wszystkich typów szkół, dużo słońca, radości. Mam nadzieję, że to słońce w te wakacje będzie świeciło. Dużo relaksu, wspaniałego wypoczynku i bezpiecznego. Życzę wszystkim młodym ludziom, całej młodzieży, aby wszyscy, którzy wyjadą dzisiaj, jutro i następne dni na wakacje, wrócili cali i zdrowi 1 września. Nauczycielom dużo relaksu i nabrania siły do nowego roku. Praca w szkole nie jest łatwa, jest bardzo stresująca. Kształtowanie młodego człowieka to jest bardzo trudne, dlatego ten wypoczynek wszystkim nauczycielom się należy. Wszystkiego najlepszego.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.
W imieniu pani dyrektor oraz całego zespołu przedmiotowego nauczycieli wychowania fizycznego chcieliśmy przekazać listy gratulacyjne wraz z medalami dla naszych uczniów, wspaniałych uczniów. Skład jest troszeczkę okrojony, widać.
Dziś w przededniu wakacji wszystkim uczniom, pedagogom, wszystkim pracownikom szkoły życzę wspaniałych, pięknych wakacji, możliwości rozwijania swoich pasji, zainteresowań w czasie kolejnych 2 miesięcy. Gratuluję wszystkim tym, którzy otrzymali świadectwa z wyróżnieniem. Wszystkim tym, którzy osiągnęli sukcesy w tym roku szkolnym. Gratuluję ukończenia szkoły maturzystom, ale też tym, którzy ukończyli szkołę, uzyskując kolejny stopień zawodowy. Życzę wszystkim, którzy za chwilę przystąpią do egzaminu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe, Samych sukcesów, samych setek na świadectwach, na dyplomach potwierdzających kwalifikacje zawodowe. Odpoczywajcie, odpoczywajcie radośnie, bo to są te najwspanialsze chwile w życiu, by bezpiecznie wrócić za 2 miesiące do szkoły pełni energii, stawić czoła nowym wyzwaniom. Specjalnie w związku z tym, że żegnamy, a właściwie może inaczej mówimy do widzenia naszej koleżance, waszej nauczycielce, pani Oli Słowińskiej.
Piszemy. Gry dzielą się na strategiczne, logiczne i zręcznościowe. Oddzielną grupę, ale jakoby wywodzącą się ze zbioru gier, stanowią symulatory. Pani profesor, pozwól wcisnął deletę. Po pierwsze, nie delete, tylko delete. Po drugie, ty co się wygłupiasz? Pracę domową odrobiłeś?
Odrobiłem.
Tak?